Cześć, witam. <clears throat> Dagmara i Natalia z kanału Nałogowe Czytaczki wymyśliły oryginalny tag zatytułowany Wielkanocny Tag. Za chwilę Wam pokażę moje wykonanie tego tagu, ale zapraszam na kanał Nałogowe Czytaczki, bo toczy się tam teraz pod ich filmem bardzo interesująca dyskusja, no, którą polecam. dziesięć pytań. Pierwsze pytanie. Pisanka. <clears throat> Najbardziej barwna postać w literaturze. Autor albo bohater. Powiem o autorze. Jest nim Edward Stachura, który <clears throat> zginął śmiercią samobójczą w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Był poetą i pisarzem. Oto są, to jest tak zwane dżinsowe wydanie jego utworów, pięciotomowe. Jak widzicie, dwójka, bo jedynkę ktoś mi ukradł. Gdybyście mieli jedynkę na zbyciu, to bardzo proszę, czyli pierwszy tom dżinsowego wydania. Dlaczego Edward Stachura? Ponieważ miał bardzo bar- barwne życie. Dziś można by było nazwać go backpackersem, czyli człowiekiem, który podróżuje po świecie z tym plecakiem. I on właśnie tak robił. Z, zwiedził czy odwiedził Meksyk, Kanadę, Stany Zjednoczone, Syrię, całą Europę, jeszcze wiele, wiele innych państw. Tam pisał oczywiście swoje utwory, na przykład wiersz pod tytułem Na Brukliński Most. Podróżował również po Polsce, uwielbiał koleje, pociągi. Polecam z jego twórczości Mszę wędrującego, a także Pachnącą Bieszczadami mi Siekierezadę. Teksty Stachury posłużyły zespołowi Stare Dobre Małżeństwo do skomponowania wielu przecudnych piosenek, które również polecam. Edward Stachura wraz z Wojaczkiem i Bursą tworzyli tak zwaną triadę tragicznych polskich poetów, którzy umarli młodo, odebrali sobie życie i wiersze ich warto czytać, a biografia Stachury, czyli Backpackersa, jest szalenie interesująca. Sięgnijcie po wiersze Stachury, nie tylko w tym kultowym, dżinsowym wydaniu. Pytanie drugie. Rezurekcja, czyli bohater, który zmarł szybko, zbyt szybko zniknął z kart powieści i o którego chciałabyś, żeby wrócił. No, nie mam takiego, który zbyt szybko zniknął, ale mam, o którym marzę, żeby wrócił. To jest bohater opowiadania Pies, który jeździł koleją, czyli pies Lampo. Kiedy zginął pod kołami tej lokomotywy pociągu, histerycznie zawsze płaczę i pragnęłabym, żeby powrócił. Pytanie trzecie. Święcony koszyczek. Różne tematy książkowe, które kochasz. Ja właściwie kocham wszystkie tematy książkowe. Na przykład ostatnio skończy, skończyłam czytać książkę z taką okładką. Ona nosi tytuł Sport w świecie islamu. Religia, rozrywka, polityka pod redakcją Katarzyny Górak-Sosnowskiej.
Islam, wiecie, lekkoatletyczne czy inne zawody, panie występują w tych strojach, nie mogą kobiety oglądać zawodów sportowych. Dlaczego? Tu jest bardzo ciekawie to opisane, a więc bardzo lubię książki różnorodne, o różnorodnej tematyce. Nie ciągnie mnie jedynie do mm, fantasy, no i nie ciągnie mnie do romansu, chociaż romansowe pary, które z przyjemnością wspominam, to jest Justyna Orzelska i Jan Bohatyrowicz z Nad Niemnem, a także Rhett Butler i Scarlett O'Hara z Przeminęło z wiatrem. Pytanie czwarte. Śmigus Dyngus, książka, książki, przed którymi uciekasz. Po pierwsze, to są książki, o których wszyscy mówią. Wyskakują one z każdego, z każdej lodówki. Książki, które mają na okładce napis: sprzedano dziesięć milionów egzemplarzy, sto milionów egzemplarzy, albo inny napis: nowy folwark zwierzęcy, nowa dżuma, albo e, inny napis typu e, zakupiły wytwórnie dwustu pięćdziesięciu krajów. Czytaj właśnie te książki, one zazwyczaj leżą na półce z napisem tam, co tam hity, bestsellery, nowości. Uciekam przed takimi książkami, minie czas, to być może do nich wrócę. Pytanie piąte. Droga krzyżowa. Lektury szkolne lub nie, które przygniotły cię swoim ciężarem. W szkole przygniotły mnie swoim ciężarem takie książki jak Chłopi i Ferdydurke. Nie, nie mogłam przez nie przebrnąć. Natomiast ciężarem gatunkowym treści przygniotła mnie książka Świadek, o której wam niedawno opowiadałam. Akcja dzieje się w Besarabii, głód, ludzie zjadają ludzi. A także fizycznie przygniotła mnie książka Eleanor Catton, Wszystko co lśni. O, taka. Dziś się zastanawiam, jak mogłam przez to grubaszcze przebrnąć, ale ona mnie dosyć przygniotła. To była Droga Krzyżowa. Pytanie szóste. Żurek i Biała Kiełbasa. Które książki włączyły, włączyłabyś do listy lektur? No do listy lektur, podobnie jak Dagmara z Nałogowych Czytaczek, włączyłabym reportaże, bo mm, nic nie, tak nie przemawia do człowieka jak faktyczne fakty, czyli opowieść o tym, co wydarzyło się naprawdę. Takie reportaże jak Był sobie chłopczyk, albo Jeden z nas, albo Czarnobylska modlitwa. Uważam, że skłoniłyby młodzież do wielu refleksji. Można by było dyskutować o wszystkim. No i wzbudziłyby zainteresowanie, ale one nie zostaną włączone do listy lektur z, z prostego powodu. Są bardzo drogie. Lalkę można kupić już za złotówkę, natomiast każda z wymienionych tych książek kosztuje czterdzieści złotych i żadnej biblioteki szkolnej nie będzie stać na, na zakup chociaż kilku egzemplarzy, a w Międzyrzeczu Był sobie chłopczyk jest tylko w jednej bibliotece, oczywiście bibliotece miejskiej, więc rachunek Rachunek jest prosty. Pytanie siódme. Zajączki i baranki wielko, wielkanocne, ulubione książki o zwierzętach. Bardzo lubię książki o zwierzętach, mam ich sporo. Ym, czytam z upodobaniem, na przykład dwanaście srok za ogon, ale tutaj chciałam Wam pokazać Simona Kossak i opowieści. Nikt tak wspaniale nie pisze o zwie-, znaczy jest wiele osób, które wspaniale piszą, ale ostatnio zachwycałam się właśnie opowieściami Simony Kossak. Ale chciałabym wam za, was namówić nie tylko do czytania o zwierzętach, ale również do obserwowania zwierząt. Nawet nie musicie wychodzić z domu. Ostatnio śledzę dwa, dwie transmisje na żywo z bocianich gniazd. Pierwsze bocianie gniazdo znajduje się we wsi Stare Żukowice, gmina, Góra, gmina Lisia Góra, a drugie znajduje się w Ostrołęce. Bociany nazywają się Osti i Lenka, a więc kiedy tylko mam czas, ym, włączam się do tych, do tych bezpośrednich transmisji i nikt ich nie zastąpi. Żadna książka. Polecam, polecam, polecam. Będą dwa pytania łączone. Pytanie ósme. Niedziela Palmowa. Irytujący nawyk dziennikarzy piszących o książkach. I druga, dziewiąte. Serniki, mazurki i baby. Wady i zalety recenzji. Po pierwsze powiem, że recenzji o książkach pisanych kompetentnie jest w naszym kraju bardzo mało. W dziennikach i tygodnikach właściwie się nie pojawiają, a czytam, że w Stanach Zjednoczonych, w jakichś tam Washington Postach i innych um, szpalty poświęcone książkom i recenzjom o książkach są tak samo obszerne jak te o polityce i każdy pisarz czeka z niecierpliwością, aż czy ukaże się recenzja jego książki i czy recenzent go zgnoi, czy pochwali, bo od tego zależy sukces albo klęska. W Polsce niestety takich praktyk nie ma. Czytałam systematycznie dwa czasopisma. Dwa czasopisma, czekajcie, bo już się pogubiłam. Dwa czaso-, nowe książki i magazyn książki, ale z nich zrezygnowałam. Magazyn książki to jest dla mnie format i wszystko pod ten format jest podłączone. Są tam tytuły mainstreamowe, nie ma niczego niszowego, czegoś, co sami dziennikarze mogliby z własnej duszy polecić. Natomiast książki nowe czytam od czasu do czasu, ale miały taki hermetyczny, hermetyczny język. Zauważyłam również, że recenzje nie są recenzjami, że właściwie w dużej części są to streszczenia. Poza tym są one tak ogólnikowe, że do każdej recenzji właściwie na zasadzie kopiuj, kopiuj wklej można wkleić dowolny tytuł i to będzie to samo. Zabrakło mi również zdecydowanych sądów, tak jakby autorzy recenzji bali się skrytykować jakąś książkę, bo co? No bo co? Bo wydawnictwo się na, nad nich obrazi, boją się powiedzieć, czy jest warta czytania, czy też jest kaszaną i nie warto w ogóle o niej mówić. Dlatego nie mam jakichś um, um, ulubionych autorów recenzji. Korzystam, co jeszcze? Aha, zdarzyło mi się, przekonałam się też, że recenzenci piszą o książkach, których wcale nie czytali. Ta ogólnikowość właśnie temu sprzyja. Podobne praktyki zauważyłam również na BookTubie. Niektórzy booktuberzy mówią o książkach, których wcale nie przeczytali. Ja przekonałam się o tym, zadając im pod spodem pytania, na które albo nie otrzymałam odpowiedzi, albo były one bardzo mętne. Tak więc z tymi recenzjami jest różnie. Mam zaufanych blogerów, na przykład Krytycznym Okiem, tak? No i zaufanych booktuberów, no, z którymi koresponduję i im mogę zaufać. Także z recenzjami w polskich... Aha, oczywiście w telewizji nie ma żadnych programów o książkach, jeżeli są, to o godzinie drugiej piętnaście. Także no, kryczy-, świat krytyczno-literacki zamiera. Co tam jeszcze? I dziesiąte. Tri-, Triduum Paschalne, najbardziej znienawidzona seria. Właściwie nie mam znienawidzonej serii, tylko dziwię się, że wszystko staje się serią. Autor wypuści jedną książkę, zrobi ona kasowy sukces, no już wypuszcza następne, pisze następne, a następne są gorsze od poprzednich. Tak właśnie jest na przykład z serią Kormoranie Strajku. Zabójcza biel jest do niczego, chociaż poprzednie książki były, były <clears throat> dobre. Jeżeli chodzi o serię, to jest również tak, że autor nie ma pomysłu, albo że książki są coraz grubsze, mogłyby być coraz krótsze. Tak więc um, dziwię się, że wszystko musi mieć swoją serię, ale jak już przed chwilą powiedziałam albo nie, kasa, misiu, kasa, więc trzeba tę serię wydawać. Jeżeli znacie jakieś, które są warte uwagi, to poproszę o komentarze. To jest, tak wygląda mój wykonanie moje wielkanocnego tagu. Jeszcze raz zapraszam na stronę Dagmary i Natalii, którym dziękuję i gratuluję wymyślenia tag, tag ciekawego tagu przy współpracy z ciocią. A Wam wszystkim życzę, życzę świątecznych świąt oraz interesujących lektur, jeżeli czas podczas świąt na nie znajdziecie. Dziękuję, do zobaczenia.